Dziś w programie. Nowości na każdą kieszeń, no może trochę przesadziliśmy. Zbliżają się żniwa. Znaki drogowe w małym palcu. Dziś Carcassonne. Zapraszamy do Maroka. Skup się na jeździe. Dzisiejszy przegląd aut zaczynamy od długo oczekiwanej premiery najmniejszego Mercedesa klasy A. Nowy pojazd, który wejdzie na rynek w 2013 roku, zerwał z dotychczasowym wizerunkiem ociężałego kompaktu. Jest dłuższy, niższy, szerszy i bardziej dynamiczny od poprzednika. Silniki od 1,6 do 2 litrów będą produkowały moc od 115 do 156 koni mechanicznych. W ofercie znajdą się ponadto trzy odmiany silników diesla. Prezentowany w Genewie debiutant to odmiana pięciodrzwiowa. Wszystkie silniki będą oferowane z systemem Start and Stop oraz będą mogły współpracować z sześciostopniową manualną lub siedmiobiegową dwusprzęgłową przekładnią automatyczną. W przyszłości ma znaleźć się w ofercie najsilniejsza odmiana AMG, która ma być wyposażona w napęd na wszystkie koła i turbo doładowany silnik benzynowy o mocy ponad 300 koni mechanicznych. A propos koni. Następna dzisiejsza premiera to światowy debiutant Maserati Gran Turismo Sport. 5-litrowy silnik V8 generuje moc 460 koni mechanicznych. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę w czasie 4,7 sekundy. Prędkość maksymalna 300 km na godzinę. Przenosimy się do Szwecji. Najnowszy Koenigsegg Agera R jest nadal szybszy od Bugatti Veyrona. Dysponuje pokaźną mocą 1115 koni mechanicznych, a zużywa średnio tylko 14,7 litra paliwa na 100 km. Wszelkie elementy zostały ukształtowane tak, aby zwiększyć siłę dociskającą Koenigsegga do asfaltu. Koenigsegg podaje, że samochód jest w stanie rozwinąć prędkość 419 km na godzinę, a wszystko to osiąga pijąc bioetanol E85. Jednak, gdy przestawi się na benzynę, parametry spadają. Być może chodzi o to, że ceny benzyny osiągają niebotyczne pułapy, ale aby móc oszczędzać na paliwie, trzeba najpierw wysupłać na tę bestię bagatela 5 milionów złotych. W tych dniach wchodzi w życie nowy taryfikator punktów karnych, co nie jest zbyt miłą informacją dla wielu kierowców. Losy projektu śledziliśmy od listopada 2011 roku. Wówczas nikt jeszcze nie potrafił nam powiedzieć, dlaczego tak długo to trwa. Dzisiaj nasuwa nam się inne pytanie, dlaczego nowy taryfikator jest tak restrykcyjny wobec kierowców?
To są zmiany, które mają na celu polepszenie bezpieczeństwa pieszych, kierowców, jak również dzieci. Dzisiaj rzeczywiście kierowca, który rozmawia przez telefon komórkowy i prowadzi samochód, otrzymuje tylko mandat, nie otrzymuje punktów karnych. W nowym taryfikatorze proponujemy 5 punktów karnych za to wykroczenie.
Dzisiaj parkując na miejscu dla osoby niepełnosprawnej też nie otrzymujemy punktów karnych i w tym nowym rozporządzeniu nakładamy 5 punktów karnych na tych kierowców, którzy parkują na tych miejscach, które nie są dla nich wyznaczone.
Na pocieszenie przypominamy naszym kierowcom, że w Niemczech i Czechach obowiązuje system, na mocy którego uzbieranie już 12 punktów może skutkować odebraniem prawa jazdy. U nas poprzeczka ustawiona jest nadal na 24 punktach. Dopiero po ich zgromadzeniu delikwent trafi na specjalne szkolenie, które potrwa 40 godzin. Po kursie na drogi wyjedzie już z czystym kontem punktowym, ale jeśli w ciągu 5 lat po raz kolejny uzbiera komplet punktów, straci prawo jazdy i będzie musiał powtórzyć cały kurs oraz ponownie zdać egzaminy. Bez zmian pozostanie roczny okres, po którym z konta kierowcy znikną punkty za dane wykroczenie. I na koniec jeszcze jedno pocieszenie.
Chcę tylko zaznaczyć, bo często o to pytają kierowcy, to nie oznacza, że my zwiększamy mandaty, absolutnie.
Ten ostatni argument świadczy chyba o tym, że ustawodawcy nie chodziło tym razem o tak zwaną kasę, ale o zdyscyplinowanie niektórych naszych kierowców. Choćby tego sprawcy wypadku. Jego Audi pędzące z nadmierną prędkością uderzyło w tył jadącego prawidłowo Volvo. Samochód przekoziołkował i spadł koło auta producenta tego programu. Gdyby nie gwałtowny manewr naszego kolegi, kronika wypadków powiększyłaby się o jeszcze jedną ofiarę. Ale przecież nie wszyscy dysponują takim refleksem. Do tematu wrócimy. Podobne wydarzenia jak to, które właśnie prezentujemy, powinna inicjować Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Niestety Rada kieruje się innym kalendarzem. Na przykład w zeszłym roku wsławiła się tym, że na początku lata prowadziła akcję dotyczącą odblasków, a późną jesienią kampanię dedykowaną motocyklistom. Wobec braku ogólnopolskiego wychowania komunikacyjnego w szkołach liczą się wszystkie inicjatywy mające na celu uświadomienie dzieciom, jakich zagrożeń mają unikać na drodze. Raz do roku organizowany jest przez koncern Renault Polska konkurs dla szkół podstawowych dotyczący bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Tegoroczna ogólnopolska 12. edycja objęła kilkaset dzieci z 75 szkół w całym kraju. Do finału w warszawskim Centrum Kopernika dopuszczono 5 projektów. Zadaniem młodych uczestników było zaprezentowanie krótkich przedstawień, których celem była wizualizacja lokalnych kampanii. Te kampanie dotyczyły przejść dla pieszych, zapinania pasów, wypadków, a nawet przebrzydłych piratów. Słowem, wszystkich sytuacji drogowych, których świadkami są dzieci. Pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa nr 12 imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego, a precyzyjniej mówiąc sympatyczny Szkolny Klub Bezpieczeństwa Pancernik z Rybnika w województwie śląskim. W nagrodę dzieci zaproszono do podparyskiego Disneylandu, gdzie będą reprezentowały nasz kraj w finale międzynarodowego konkursu Renault. Dzieciom i wychowawcom serdecznie gratulujemy. Skoro jesteśmy już we Francji, to zapraszamy do Carcassonne. To najsłynniejsza nie tylko w Langwedocji średniowieczna twierdza. Aby ją zwiedzić, musimy skorzystać z któregoś z licznych parkingów. Są usytuowane przy bramach wejściowych, by turysta opuściwszy auto mógł szybko ruszyć na podbój twierdzy. Otaczają ją podwójne pierścienie murów wzmocnione flankami i 52 wieżami. Przypomina to trochę średniowieczny Disneyland i to nie jest przypadek. Twierdza została odbudowana w XIX wieku na modłę ówczesnych wyobrażeń. A jeżeli chodzi o Disneya, to podobno podczas pracy nad swoimi animowanymi filmami inspirował się m.in. również murami Carcassonne. Tutaj też powstało blisko 30 filmów, m.in. znany i u nas Robin Hood z Kevinem Costnerem.
W środku jest gorzej, ponieważ urok uliczek zakłócają kramy i stoiska z kiczowatymi pamiątkami. W odróżnieniu od samej twierdzy dawna katedra Saint-Nazaire jest oryginalną budowlą z przełomu XIII i XIV wieku. Carcassonne przez cały rok ściąga tłumy turystów. Aby zwiedzić twierdzę, najlepiej wybrać się tam wiosną lub jesienią. Razem z dziennikarzami motoryzacyjnymi zostaliśmy zaproszeni do Maroka, by wziąć udział w jazdach próbnych nowej Dacii Lodgy. Na lotnisku w Marrakeszu czekał na nas rząd nowych aut. Jeszcze tylko krótka odprawa, w której przypomniano nam, że jazda po Maroku wymaga szczególnej ostrożności, bo w każdej chwili na szosę wtargnąć może dziecko, zwierzę lub zajechać nam drogę inny kierowca. Dowiadujemy się, że motocykliści nie używają kasków i często ignorują znaki drogowe. I jeszcze to, że duża liczba użytkowników dróg nie posiada prawa jazdy, bo go nigdy nie zdawała. Po odprawie krótkie oswojenie z minivanem, którego premiera miała miejsce niedawno na 52. salonie samochodowym w Genewie. Auto sprawia wrażenie przestronnego i takie jest w środku. Dedykowane jest rodzinom, które szukają pojazdu wszechstronnego za umiarkowaną cenę i zazwyczaj decydują się na zakup samochodu używanego. Lodgy ma długość 4,5 metra i może pomieścić 7 osób. No dobrze, instalujemy sprzęt i ruszamy przed siebie. Mimo tego, że jazda po Warszawie wymaga od kierowców niezłej ekwilibrystyki, pierwsze chwile do przyjemnych nie należą. Szczególnie jak ktoś zajeżdża ci drogę bez użycia kierunkowskazów. Na szczęście wysoka pozycja kierowcy daje przegląd sytuacji i czujemy się bardziej bezpieczni. Piesi i motorowerzyści sprawiają wrażenie, jakby żyli w innym świecie. Co chwila więc zwalniamy i prawdę mówiąc z ulgą opuszczamy zabudowania miejskie. Pora nieco przyspieszyć, by sprawdzić zachowanie silnika. Nasz diesel 1.5 DCI o mocy 107 koni mechanicznych nieźle wchodzi w obroty. Dzisiaj ma zużyć 4,4 litra, jak deklaruje to producent. Na razie zatrzymujemy się na małym boisku szkolnym, bo koledzy wybrali to miejsce jako scenerię do zdjęć. Po chwili pusty plac zaludnia się. Pojawiają się dzieci wiedzione ciekawością. Ktoś przepędza zwierzęta. Ruszamy dalej w kolumnie. W Maroku średni wiek aut to 22 lata i brak tu przeglądów technicznych. Lepiej więc miejscowe auta omijać z daleka. Powoli droga podnosi się. Przed nami majaczą góry Atlasu. Sześciobiegowa skrzynia najbardziej elastyczna jest na trzecim przełożeniu. Po kilku kilometrach ponowny postój. Dziecku niezbyt podoba się, że go filmujemy. Złość skupia na ośle. Jedziemy dalej. Choć droga staje się coraz gorsza, do kabiny nie przedostają się żadne niepokojące dźwięki. Pod tym względem plus dla konstruktorów. Jeszcze tylko kilka zakrętów i zdobywamy punkt kontrolny. My idziemy na beduińską herbatę, a zakurzona Lodgy na chwilę odpoczynku. Jesteśmy w Kasbah Angur, bazie wypadowej dla zmotoryzowanych zachodnich turystów udających się w góry Atlasu. Za chwilę ruszamy dalej, ale o tym opowiemy już w następnym odcinku. Zaczęły się wiosenne wyjazdy za miasto.
Hey, hey, cut it out! Pull over, pull over now. Please!
Joey! Joey, I killed my brother.
Jedźmy ostrożnie. Do zobaczenia za tydzień.